Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Starsa. No.
Dawaj, Kuba, gramy.
No dawajcie. Poczekajcie.
Z tym samym może zmienić sobie samo.
Nie no. Lepiej to.
Sam? Dobra.
No.
Dobra, kto wygra?
No nie wiem, tak z 20 czy z, nie wiem, z 12 rund?
O kurne. Na tą mapę nie wiedziałem, że to będzie na tą mapę.
Może 20, co? Może 20 rundek.
Dobra, ja biegnę.
Po co wziąłem Shelly?
Ja biegnę.
Jeszcze tego Edgara na tą mapę.
No.
Najgorzej na tą mapę.
Kurczę.
Drugi.
No nie moja wina, batalię.
Też ma tego Edgara. Tego też ma Edgara.
Bo jeszcze mój kolega gra, Milan.
Tak.
Nie.
No kurna, no.
Nie wiem, czy go znacie.
Ja nie mogę, on mnie zabił w sekundę.
Dawno nie nagrywam.
Zabiję go.
Kurczę, dawajcie.
Kurde, zabiłem się z tym Edgarem.
Nie, Kenji, no.
Kenji, no nie, to jest najlepsza postać prawie.
Najlepsze.
Nie,
Nie wiem, czy poradzę, nie? Bo ja tak oglądam.
Nie no,
Dobra, szybko, leć się, leć się.
Chodź tu, Kenji.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chodź tu. Zabiję. Myślałem, że
Kurde, zabił mnie.
Dara, brara,
Zabił mnie. Zabił
Kar.
Przecież oni pokonali.
Kurna.
No i to jest
Zabiłem, zabiłem jednego. No i przegraliśmy, no i pięknie, przegrałem to.
Nie, nie. Kenji.
Nie.
Nie. Jakiś typek zginął.
Można przeklinać.
Niestety, niestety przegraliśmy.
No, no, nic nie poradzimy.
Dobra. No to dobra.
No to
Teraz biorę.
No ja wybiorę oczywiście, ja wybiorę oczywiście El Primo.
Żeby wybrać.
Tylko, że na kwasiku nie gra.
Ja wybiorę Leona.
No dobra. Dobra. Ja mam 107 gemów.
Przemek
Ja
107?
Mhm, no tak.
Ja mam 200 ileś tam, nie pamiętam.
No. Bo czekajcie, że wybrać.
Sprawdzam. 247 gemów.
Mam dodaj Majka Hyperę.
O, doda wrócił nasz! Jest kubka Dynamike!
Daj.
Kubka Dynamike! To był... Co?
Spike.
Ale dobry. Ale to jest fajny. Co ja mam wydać wszystkie klejnoty na tą Hiperę Maxa? Dobra.
Zaczynamy rundę.
No zaczynamy.
Dobra, tym razem wygramy.
No, proszę, aby nie był znowu Kenji.
Na pewno. Dobra, to tutaj nie myślę.
Kenji to w ogóle nie mam z nim szans.
No. Dobra.
Ja wziąłem Leona, więc teraz Kenji nie ma ze mną szans.
No. No.
Nie ma!
No oni nie ma. No bo nie, tylko nie Grom. Najgorzej.
Grom.
Ja będę swojego klona.
<laughs> Nie, no i mnie Squeak pokonał.
Kurde, zabili się.
Jeden hit.
Kurde, no hita mi dało.
No wydajcie, a nie.
Trzy hity, ja nie wiem.
Po co ja wziąłem tego El Primo, widzowie?
Dobra.
Dałem emotkę El Primo.
Bez sensu ten Dynamike, trzy.
Chodź tu.
Weź, ja idź, Milon pokona.
No kurde!
Dobra, cicho.
Załatwią mnie!
Dobra. No kurczę, no.
Żyję! Żyję!
Ja nie mogę.
No grajcie, grajcie, no.
Żyję!
Wiem.
Jak mam ich zabić?
Widzowie, my nie możemy pokonać w ogóle ich.
Kurde, prawie mnie go już załatwił, bo mał.
Może pokonam teraz.
Bardzo mało.
Jakie lagi! No, jak? Przecież
Ej, nie mogę do nich biegnąć!
nie da się nawet jednego pokonać.
Pokonuję ich. No kurde!
No, ja idź, no i pa.
Dobra, jeden!
No i nie pokonamy, no idź. No idź.
Chociaż jednego dałem, mogłem zabić.
0 do 20, oni mają 13. No to zaraz oni tak wygrają.
Jednego chociaż zabijmy.
Nie wiem, 4 hity, czy jak?
No kurde, zabij choć
Ile tam?
Jest!
jeden. No.
16. No i mają 3, to te wygranej.
Załatwiłeś?
No to
Nie.
Przegramy.
17, 18.
No kurde.
4 wygranej. <laughs> XD.
800 HP mam.
O!
Zabiłem!
Ty co jest?
Dzięki.
Ej, teraz ci ulepszyłem.
Dobra, nice.
O nie, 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 nie.
Kurde!
Grom.
Zaje.
O, jest, prawie pokonałem.
Kurde.
19 na 20, proszę.
No kurde.
Dobra, nie. Trzeba teraz akcja Sigmów.
No, akcja Sigmów.
Dobra, co
Teraz będę
Widzowie.
bierze?
Sigmę.
Ja biorę Colta.
Akcja Sigmów.
Colta. Jaka Colta? Fajnie.
No ja biorę właściwie tego.
Akcja Sigmów.
Dobra, siema.
<laughs>
Ja biorę...
Ja jestem z was najlepszy.
Siema.
Co nie? Z
Może inne, co?
To ja biorę tego.
was jestem najlepszy.
Nie wiem, no.
Biorę tego.
Ty gadasz drugi.
Inne.
Inny.
Nie, dobra, innego. Cold? Nie, ty masz colda niestety.
Dobra.
Ja wezmę ci.
Eee, do.
Ja ci wezmę.
Nie no, jak...
Nie, bo ja i tak nie wiem, na ile to jest, tam może tam
Lola, ulepsz sobie.
Ulepsz.
4. Cześć, ja jestem królem, tak?
Szkoda, a dzisiaj grałem Lolą.
A to chyba nie można za wielu zbyt graczy, to na ile batalia, ten, na ile arena?
Ej, kto to jest tym?
Co?
Nie.
Kto to jest?
Nie Kwasik.
Kto to jest?
Kwasik.
Kwasik.
Kto to jest?
Nie,
Al,
Kto to jest?
kwasik.
nowy zadymiarka.
Kwasik.
Jaka?
Ali.
Jest nowa
Tak.
No, w ogóle nie wiedziałeś, ja mam też ją.
Co?
Ja wiedziałem o tym.
Jest nowa zadymia.
Jeszcze jest.
Tak, o co to? XD. No, <coughs> widzowie, my tutaj gadamy, w ogóle my was no w dupę mamy.
Dobra.
No XD.
Dobra, gramy, gramy, gramy.
Dobra, gramy. O kurde.
Szybciej, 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 bo nie będziemy czekać.
Dobra, nie będziemy czekać.
No jakby co, ty, ten Kuba, jutro jadę do Henia.
No dobra.
Jest słowo.
No. Dawajcie.
O, dajcie suba i łapkę w górę.
Ta.
No właśnie, o tym sobie przypomniałem. Jakie postacie tam były jeszcze?
No to ciągle mapa.
Prawie bym zabił ich.
Nie. <laughs> No błagam, grajcie mocno. Proszę was.
Jak mam mocniej grać? Nie.
No to skupcie się.
No ja się zachowuję jak dzieciak. Nie wiem, co skomentują to, ale chyba tak.
Lag.
No ale
To chyba skomentują, że jestem
Chodź tu,
dobra, dajcie nam
dzieciakiem.
chodź tu, chodź tu.
subskrypcję na pocieszenie.
No właśnie, bo
Proszę.
Żebyśmy wygrali.
przegrałem.
Lajki. Nie jestem.
A jestem...
Kurde.
Nie.
O kwasik załatwił.
Dawaj, kwasik.
Dobra, tutaj będziemy mieć większe pierwszeństwo.
Tu jest, tu jest. Chodź tu. No kurde.
Jaki farciarz! Nie da się z nimi grać.
Jest! Załatwię jednego! Jest! Załatwiłem jednego!
Jest! 4 na 14, oni 14, no.
Ale załatwiłem no i... Jep.
No cicho, tak
Kurde.
No co za chłop.
trochę powoli.
O, załatwili.
Kurczę, ty co jest? Jaki jest teraz ten 5.
Jak załatwiłeś?
No kap! Ma 1 HP i mnie rozwalił.
No nie, no mnie też używej, bo ja miałem 0 HP.
No XD, no.
Ja miałem 0 HP.
Ja XD.
No kto umarł?
Kurde.
To jakiś Roman. To jak to? Jak dar jakiś.
Nie, ja tracę pucharki, ja nie mogę.
No ja też tracę. I kwasik na tym koncie też. Właśnie.
Nie, nie, nie. Ja muszę jakąś ulepszoną postacią grać.
Ja się teraz wkurzyłem, no.
Ja zemsta będę.
Widzowie, ja się wkurzyłem jak nie wiem co na maksa już.
Ja zbiorę tą postać.
Ej, czemu ja mam sama na pierwszym levelu?
Co?
Nie? Nie, chyba nim nie gram. No, można zobaczyć, że nim nie gram.
Lumi, o Lumi, Lumi.
Ej, przecież ja miałem go na szóstym.
Czemu ty nie grasz? A, bo dobra.
Przecież miałem do niego skina.
Ty grasz na kwasiku, więc...
Ej, ja też miałem takiego skina.
Ej, odnowiło mi. Ej, ale szóst.
Nie no, sam.
Ej, mi
A kwasik, no to...
O, super.
odnowiło mi jego? Przecież ja miałem do niego hipera.
XD. Nie otwierasz.
Ja miałem do niego hipera.
No dawajcie wszyscy, no.
A może na tablecie?
Kwasik ma tą kazę.
Dobra, to ja biorę dawnego zadymiarza, którego nikt nie ma.
Ja mam Lumi.
Grey.
Greya. O, ma go. Kwasik Greya ma.
No to dobra, to zobaczymy, czy macie tego. Dawnego, dawnego, który nikt nie ma. Tak.
Nie.
Tak.
Nie mam. Ma Damian.
Czak to był dawno jak wy... Ja miałem Czaka.
Kto nie gra? Ty nie grasz. Dobra, dawajcie.
Czakan.
Dawajcie. Widzowie! Jutro będę miał nowy telefon. Samsung.
A ja dziś mam nowy telefon.
Jakby nie wiedzieć. Przestań się.
No, Samsung jutro dostanę. Zobaczycie, jaka będzie jakość.
Dobra, biegnę za kwasikiem!
No.
Co?
Czemu ty biegniesz za kwasikiem?
No w ogóle to jest dziwne.
Nie, no załatwili go.
Nie. Nie. No, ja idź.
Ja myślałem, że to ty ciebie załatwili. Błagajcie, chodźcie razem, wszyscy chodźcie razem, to może jeden chociaż wygramy.
Nie no, błagam. Jezu! Nie, to nie ten.
Ja za Milanem chodzę, idę, bo ja nie wiem, czy ja nie pokonam.
Ja muszę też za Milan, bo mi zabiją. Bo zabiją. Na pomoc!
Ale kwasik ciśnie, jak nie wiem co.
No za blisko, nie, na blisko musi być to?
No, no i to.
No nie.
Ale zabiłem!
Ja go zabiłem.
Ja, no, mi się lagi, więc widać, że ja go zabiłem.
Nie, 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 nie zbieraj. No nic. 12 na 13 oni mają. No i wygrają.
Po nas. Po nas widzą.
Jeszcze cieszą, no. Albo nie.
No chodźcie
No,
Jest!
do mnie!
pokonałem chyba.
Prawie bym go już załatwił.
Pokonałem. Maksym mnie pokonał, a ja tego Tarek pokonałem.
No i przegraliśmy. Nie, ja...
Lagi, lagi.
Nie, to nic, widzowie.
Ej, my mamy tak samo lagi. Ej, tak samo lagi.
A.
No?
Dobra.
Dobra. O, dostałem 200 ten.
No. Nie graj na nim. Tu chcę przyłączyć to konto. Dobra. Dobra. Okej, kogo tu kwasik? No kwasik.
Nie gram już.
Nie.
Może wezmę tego Edgara, nie.
Masz tego samego skina
Idź do kwasiaka.
Jeszcze?
co ja.
Tak.
Ile to trwa?
Nie wiem. Dobra, widzowie. Może zakończymy jedną rundę i koniec, okej?
Dobra, dobra.
Bomba.
Nie ma no.
Jedną rundę. Teraz musimy się skupić.
Nie ma.
Dobra, to dawnego Rari Rory.
Tak bardzo.
Ja biorę tego.
A ja?
Ja
Ej,
A ja...
mam skina do niego. Ja mam skina do niego.
Bibi, Bibi. Bibi. Ja ich porobię.
ej, on z nami w ogóle. Ej, on z nami.
Dawaj.
Ty nie jesteś z nami. On nie jest z nami.
Nie, no co? Jak?
Wycofał się. Wycofał się.
Bomba.
Ale patrz. Dobra, ja dawnego zadymiarza Rory i Rari.
Dawajcie. Dawaj.
Jaki dawny zadymiarz w 2021.
No dobra, no dawajcie.
No zaczynam.
Widzowie.
Ja zaczynam.
Widzowie, jedna runda i koniec, nie?
I ty, ej, ja mam Rari Rory, to jest mój, ja mam do niego cela do wygrania.
Bo...
No nie, kit. Dlaczego akurat kit?
No nie, no znowu kit.
Nie wiem. Już nie wiem, no.
Nie, no w kolejnej rundzie był kit.
No.
Kitek.
Kitek.
Chodź tu.
Kitek.
Kitek. <laughs>
Dostał ktoś ode mnie.
O, Bibi chyba jest mocno.
Ale my mamy kazę. My mamy kazę.
No chodź tu.
Ej, wygrywamy. Na razie.
Nie.
Kary, oni się boją nas.
Taka, w ogóle jednego hita nie zadaliśmy nikomu.
Ale Rory, Rory.
O kurczę!
Ej, wygrywamy. Rory, Rory. Dawaj, Rory, Rory.
Kurczę, no gdzie on jest?
No dostań.
Dawny zadymiarz.
Chociaż HP.
Ja nie mogę, ja w ogóle Karla nie mogę pokonać.
Karla?
Karla nie mogę. O, jest.
O, jest, rozwaliliśmy go.
No nie,
2-2. Remis mamy, 2-2 z nimi.
2-2, no remis.
3.
Ej, ja z nimi rozwaliłem. Ej, Dawdy zadymiarz 2021.
No fajnie. Nie, bo teraz boty są.
On jest 2000.
Ja
Nie, to nie są boty.
Mhm. To po co mówić boty jak stare?
To jest stary.
O kurczę!
Zadymiarz.
Z banki pokonałem Mandy. O kurczę.
O kurna. O kurna.
4-4, kurczę, remis mają.
No zabił mnie, po co